Jest coś wyjątkowego w łowieniu linów, zwłaszcza tam, gdzie nie ma tłumów ludzi i pomostów. Dziki klimat, dzika woda i dzika przygoda. Ja nazywam się Kamil Zamiatała i zapraszam Was na przygodę związaną z linami. Zobaczcie, jakie zarośla muszę pokonać, żeby dotrzeć do tej odpowiedniej miejscówki. Chodźcie ze mną. Jesteśmy na miejscu. Niewielki, kameralny staw. Jakże dziki, można powiedzieć, że w lesie. Mam nadzieję, że pływają tutaj piękne i duże liny i uda nam się jakiegoś przechytrzyć i Wam pokazać. Polowanie na lina to jest niesamowita sprawa. Ja do tego podchodzę naprawdę tak spokojnie i cierpliwie, bo lin to jest straszny cwaniak, ale mamy kilka patentów w rękawie i mam nadzieję, że uda nam się przechytrzyć zielonego gościa. Chodźcie.